Witam wszystkich bardzo serdecznie po <laughs> długiej przerwie na kanale. Długiej przerwie na kanale, bardziej spowodowanej tym, że albo nie miałem bardzo czasu na nagrywanie, albo po prostu nie miałem takiej weny bardzo na nagrywanie. Dzisiaj talerzuję już po rzepaku. Ja już praktycznie jestem po żniwach, czy nie praktycznie, tylko naprawdę już po żniwach. Udało mi się wszystko zakończyć w lipcu, 30 lipca wykosiłem pszenicę. Wczoraj została sprasowana słoma. Jeszcze mam słomę do zwożenia, ale to już słoma sprasowana w belkach to już tyle co i nic zostało. Nie nagrałem nic ze żniw, bo tak jak mówię, albo nie było czasu bardzo, albo nie było jak. I też właśnie tej, głównie to chodziło o wenę, żeby cokolwiek nagrać. Ale mam nadzieję, że już teraz wrócę do tego nagrywania. Może uda mi się jeszcze coś nagrać ze swojego kombajnu, bo jeszcze mam kosić u kolegi pszenicę. To jeżeli będę miał możliwość, to nagram. Jak mi się kombajn sprawował, bo to ci, którzy nie wiedzą, to zmieniłem kombajn. Jeżeli będę miał jak, to wstawię jakieś urywki tutaj takie, które nagrałem telefonem tak na szybko. No nie obyło się bez awarii oczywiście. Były takie, no naprawdę takie duperele, ale denerwujące duperele, bo trzeba było zjeżdżać, trzeba było naprawiać. Przy koszeniu jęczmienia urwało mi się mocowanie siłownika z tyłu na tylnej osi. Żeby zjechać, to naprawdę cuda tam były robione, bo spawaliśmy to na polu przy użyciu agregatu tego prądotwórczego. No ale to każdy chyba się domyśla, jakie to jest spawanie takie na agregacie. Tylko takie, jak to się mówi, tak przysmarkać można było. I to były 3 próby podjęte tego spawania. No ale udało mi się zjechać szczęśliwie do domu i pospawane było to już normalnie na normalnym prądzie.
Co mi się jeszcze stało? Przy jęczmieniu to chyba tyle. A, i no to była taka awaria, która wyszła przed całymi żniwami jęczmienia ozimego i myśleliśmy, że to uda nam się wymucić ten jęczmień, zanim ta awaria się stanie, no ale niestety tak się nie udało. Kończył mi sąsiad. To już tam niewiele zostało, ale kończył mi sąsiad, któremu bardzo dziękuję. Mianowicie, co się stało? Na tym głównym wale, co wychodzi z silnika, tam są wszystkie te szajby, co napędzają wszystkie mechanizmy. Tam na tym wale jest łożysko i to łożysko było po prostu, no, wyrobiło się, zepsuło, miało luz i pas jezdny tak nim bardzo, bardzo go tak tarpało. No aż tak go wytarpało, że go porwało doszczętnie. Ledwo co tam mi udało mi się zjechać do domu. No i właśnie po jęczmieniu ozimym już to robiliśmy. Udało się to zrobić, teraz wszystko już jest dobrze. Potem kosiłem rzepak. Przy rzepaku też nie obyło się bez takich właśnie drobnych awarii. Ale tak jak mówię, to były takie no naprawdę duperele. Wjechałem w rzepak, ujechałem do połowy pola. Wyleciało mi łożysko, co napędza prawą kosę, bo mechanicznie. Tam jest taki płaskownik z bolcem i ten bolec wchodzi właśnie w to łożysko. To łożysko wyleciało, po prostu nie działał mechanizm prawej kosy. No wiadomo, bez prawej kosy tak trochę ciężko mucić. No ale to ogarnęliśmy. I dojechałem na drugi koniec pola. Urwał mi się ten wąs, co przymocowany jest do niego siłownik. A i co najlepsze, i przy tym mocowaniu siłownika i przy tym wąsie było już naderwane, to tak się trzymało tyle o ile. No ale udało się to wszystko pospawać i szczęśliwie rzepak omucić. Rzepak kończyłem kosić w ten poniedziałek, co był. Dokładnej daty to nie powiem, musiałem patrzeć w kalendarz.
Rzepak sypał, no powiem ładnie, przyzwoicie, bo ponad 4 tony udało się uzyskać. A tutaj z tego pola właśnie, gdzie talerzuję, dokładnie było 4300. Także plon wydaje mi się, że ładnie plonowało. Jak również jęczmień ozimy też ładnie plonował. A pszenica, to powiem szczerze, że nawet nie wiem ile sypnęło, bo to nie było ważone, tylko wszystko zrzucone od razu do silosa. I to by było właśnie po tych moich żniwach. I tak jak mówię, zostało mi jeszcze tylko zwieść około chyba tam 15 belek słomy. Ale wczoraj właśnie, znaczy w sumie to dzisiaj też w nocy popadało dość sporo, bo ostatnimi czasy to dość sporo i często padało. Dlatego żniwa, koszenie na razie jest wstrzymane, więc wziąłem się za prace pożniwne. A wracając jeszcze do rzepaku, szukaliśmy stołu do rzepaku, do naszego kombajnu, do Hedra 360, no ale no nie było nigdzie. Ciężko było dostać, a nowy 10 tysięcy kosztował, ale dzięki uprzejmości Patryka z kanału Agro, którego pozdrawiam serdecznie, znalazł ogłoszenie, na którym był identyczny header 360 do John Deere'a razem ze stołem do rzepaku za 7000. Pojechaliśmy, obejrzeliśmy i od razu go zaklepaliśmy, no bo grzech było nie wziąć. Też wstawię tutaj zdjęcia, jak go przywoziliśmy. No i też musiałem go odmalować troszeczkę, bo był jaki był, no nie oszukujmy się. Trochę tam przyrdzewiały był. Nieładny, że tak powiem. I odmalowałem go. No i mimo tych takich właśnie drobnych awarii wszystko ładnie, pięknie się kosiło. Powiem wam szczerze, że jak nic się nie psuje, to aż się chce kosić, bo ubywa szybciej na pewno niż tym moim małym John Deere'kiem, co miałem. Także, tak jak mówiłem właśnie, jeżeli mi się coś uda jeszcze nagrać z koszenia, to też właśnie wstawię jakiegoś vloga. A może i nawet z drona, jeżeli tata by siadł na jakieś jedno okrążenie, ale teraz głównie to już wszystko ja koszę, tata nawet nie siada na kombajn, bo też zdrowie nie pozwala.
Dlatego pozostają tylko vlogi do nagrywania. I też z góry przepraszam za jakość tego nagrania, bo zdaję sobie sprawę, że ta kamerka tak nagrywa tyle o ile, żeby tylko coś tam było słychać, żeby coś tam było widać. Już kiedyś mówiłem, że miałem kupować kamerkę, ale no tak jak właśnie wcześniej wspominałem, że jakoś nie było weny ani chęci, a tym bardziej też, że po tak długiej przerwie i z tymi wyświetleniami też jest kiepsko. Jak były wyświetlenia, to właśnie bardziej się chciało nagrywać, a jak coraz mniej tych wyświetleń, to wiadomo jak to jest, tak? Ale teraz dużo tych prac będzie, bo już niedługo trzeba będzie też orać pod rzepak. Bo już dzisiaj mamy chyba 3 sierpnia. Także za jakieś 2-3 tygodnie zaczną się orki i koniec sierpnia będzie siew. Kurczę, nie mogę tutaj... Trochę jestem wkurzony, bo cały czas mi się ta wajcha tutaj odkręca od podnośnika. Co ją dokręcę, to zaraz ta śruba tam popuszcza. A chciałem założyć samokontrującą, no to tutaj nie ma dostępu nic. Musiałem rozbierać tutaj wszystko, żeby tam się dostać. Ale jak dobrze pójdzie na przyszły rok, to będzie mała przeróbka z tym podnośnikiem. Ale to nic więcej nie mówię, bo wszystko zobaczycie sami. I to będzie tak dość duże ułatwienie i wygodniejsze będzie, bo już widziałem, jak sobie to zrobili w MTZ-cie. No i nie powiem, pozazdrościłem i stwierdziłem, że też takie coś chcę. No i dlatego to będzie przeróbka. Ale co i jak, to wszystkiego dowiecie się w swoim czasie. Na razie nie zdradzam żadnych szczegółów. Tutaj mamy do talerzowania hektar 12 dokładnie. I potem odpinam talerzówkę, zapinam widły i będę zwoził właśnie słomę. Bo o, i już opadł. Właśnie, o. Tutaj ta wajcha nic nie trzyma i to jest ten ból, że trzeba trzymać cały czas tą wajchę przy nawracaniu. Napiszcie w komentarzach, jak tam u was ze żniwami, czy pogoda pozwala na jakiekolwiek żniwa, czy też tak u was leje. Jeszcze też zapowiadają ciągłe deszcze. Chyba jutro i pojutrze jeszcze bez żadnych opadów, a potem znowu opady i zimno. W ogóle jakiś ten sierpień taki, lipiec, końcówka lipca i sierpień takie jakieś zimne.
Jak wiosna była sucha, to teraz znowu wszystko oddaje z wiosny. Bo wilgoć jest. Ja tam się cieszę, bo już po żniwach to dla mnie może padać, ale wiem, że jeszcze, no i widzę też w sumie, że jeszcze jest bardzo dużo niepokoszonych zbóż. Każdy łapie takie okienka pogodowe, żeby cokolwiek tam ugryźć, jak to się mówi. Także tak to na tej naszej kochanej wsi bywa. Piękny zgrzyt, jak to w Belarusie. A i gdzieś mi się tam kiedyś ktoś skomentował, jak tam Belarus po tym czasie, którego już używam, co mogę powiedzieć? No, nic się nie dzieje, wszystko jest ok, żadnych awarii nie było. Ale co najgorsze, już się zaczynają pojawiać wycieki. Dlatego właśnie chcę przerobić tutaj tą troszkę hydraulikę. Jedyne co mogę zdradzić, to przy tej przeróbce ten rozdzielacz główny będzie już niepotrzebny. A to głównie właśnie z tego rozdzielacza się tak wszystko leje. Te wycieki nie są jakieś tam bardzo, bardzo widoczne, ale no jak na przykład, nie wiem, zaorałbym 2 hektary, to jakaś tam kropelka się tego oleju pokaże. Także to trzeba będzie przerobić, ale to jest robota na zimę. Na razie to pooprawiać wszystko, posiać i w zimę możemy coś kombinować, jak to się mówi. Także co? Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca, że wysłuchaliście tego mojego pierdzielenia i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym vlogu. Także trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie, cześć!